A gdzie ty, kurwa, masz problem, że zdjęcia z Pinterestu są na moim butiku, skoro ja mam takie same peruki w sprzedaży, jak te dziewczyny na sobie? A jak moje
Co jest, kurwa? Są podstawy przedsiębiorczości. To wcale tak nie działa. What? What? Kurwa, czemu Laluna ma poobracane meble u siebie w pokoju? What? Czy ma pleśń na podłodze? What? Dzięki za trójkę tego typu. O.
Ej, co jak co, ale współczuję jej dziecku i jej rodzinie. Serio.
Nie wiem. What? Chwila. Logiczny argument, dla którego tak nie wolno. Bo ja wiem, że tak nie wolno. A dlaczego tak nie wolno? Bo to są zdjęcia, do których nie ma praw autorskich. Tak, bo to są zdjęcia, do których nie ma praw autorskich. I to jest, kurwa, nielegalne. Nielegalne.